Cześć, z tej strony alilove kropka p l i w tym odcinku unboxing telefonu Mix cztery. Dotarł on do mnie ze sklepu trading shenzhen kropka com, wysyłka, em, paczką europejską Global Euro Priority, czy jak to tam się nazywa ładnie, e, wysłane InPostem ze Słubic prosto, żadnych dodatkowych opłat nie było, e, V A T też nie jest jakoś tutaj wliczony z tego co mi wiadomo w cenę, także o wiele przyjemniej tutaj przesyłki docierają niż z AliExpress. No i nie przedłużając, zobaczymy co w środku, jak wygląda ten telefon i takie pierwsze wrażenia z jego uruchamiania. Ok, kartonik odblokowany, czy tam rozcięty. Już wydaje mi się, że widzę kolejne kable O T G U S B, te, które zawsze w filmach unboxingowych z Trading Shenzhen Wam pokazuję, że mam już ich około dziesięciu. Teraz będą kolejne do kolekcji. No i tak, widzimy tutaj pudełeczko, pusty woreczek jako zapychacz. A nie, tym razem mamy coś innego, ten inny gadżet. Być może przetłumaczyli sobie panowie z Trading Shenzhen moje filmy i postanowili wrzucić mi wentylatorek. Fajna sprawa, chciałem ostatnio kupić taki wentylatorek, no ale teraz na jesień to mi się wydaje, że się niespecjalnie przyda, to nic, będę miał na lato. Standard to jest też tutaj przejściówka do gniazdka europejskiego, do na przykład ładowarki. Ten zestaw mój telefonu jest bez ładowarki, zaraz do niego zajrzymy. I standardowo dla Was też kod voucher na pięć euro do wykorzystania w sklepie. Częstujcie się, kto pierwszy, ten lepszy. Ok, odłóżmy sobie pudełko na bok, tym razem kabla O T G nie ma. No i co tutaj powiedzieć mogę na samym początku, no to pudełko na pewno jest większe niż w Mi dziesięć Pro, Mi jedenaście i ogólnie w tych y, telefonach. Co tutaj widzimy? Widzimy na pewno na sam, po samym opakowaniu. Moja wersja to jest dwanaście gigabajtów pamięci RAM, pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wewnętrznej, H D R dziesięć plus, to są tutaj właściwości ekranu, Dolby Vision, Hi-Res Audio i też wsparcie Harman Kardona, jeśli chodzi o zestaw dźwiękowy, głośników. No i zobaczymy, jak to będzie grało. Jak dla mnie niezwyciężony jest Mi dziesięć Pro pod względem głośników.
Poprzednie moje telefony, już nie pamiętam, Mi jedenaście na pewno grał jak dla mnie beznadziejnie, później Mi jedenaście Ultra grał już lepiej. Zobaczymy, jak radzi sobie Mix cztery. Szczegółowo o tym telefonie dowiecie się z, z recenzji więcej informacji. Dobra, przechodzimy sobie do odpakowania. Tutaj Wam powiększę ekranik. Mamy zabezpieczenia. Oczywiście wszystkie telefony z Trading Shenzhen przechodzą inspekcję przed, przed wysyłką. Zobaczmy, jak to wygląda. I tak jest też w tym wypadku. Jest karteczka, że poddano inspekcji. Live ktoś tam, <laughs> tester, sprawdził wszystko, co tutaj pozaznaczał i jest to gwarancja, że telefon powinien działać, ale mimo wszystko dla bezpieczeństwa ja zawsze radzę nagrywać odpakowania i em, jakiekolwiek tutaj e, włączenia pierwsze. Jest jakaś twarda, twarde, twarde coś z napisem. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Później to przetłumaczę i dam znać w recenzji, albo widzicie teraz ten napis na ekranie przetłumaczony. Co dalej? <clears throat> No pudełko jest duże, sugerowałoby, że coś będzie się tam znajdowało więcej. Z tego co widzę, poza telefonem w kolorze srebrnym, czyli silver, nie ma tutaj, jest telefon wyłączony, nie ma tutaj chyba nic, nie, jest coś. O, proszę bardzo, mamy case, adapter i kable U S B. Tak, U S B typu C i kluczyk do tacki. Jest tutaj też adapter sto dwadzieścia watów, czyli co to będzie? To będzie ładowarka? sto dwadzieścia watów, tak widzimy. Power adapter, czyli to będzie ładowarka. I już standardowo musiałem zrobić taki mały fuck up, bo powiedziałem, że będzie to zestaw bez ładowarki, a tymczasem jest to zestaw z ładowarką sto dwudziestowatową. Także sprawdzimy sobie, jak to szybko teraz ładuje <clears throat> z tą ładowareczką. Dobra, wpakuję tylko tak, jak było. Ciach. Fajnie, że jest to zestaw chiński, ale jest podpisany po angielsku, także Daje to do myślenia, że raczej będzie to uniwersalna wersja globalna i chińska, ale może się mylę. Teraz tak, we wnętrzu mamy e, przejścióweczkę na mini jacka, e, U S B typu C i e, mini jack, taka przejściówka, bardzo fajnie, to mi zawsze brakowało w poprzednich modelach. E, tutaj jest taka tacka, e, nie tacka, tylko kluczyk do tacki i kabel U S B typu C, taki dosyć gruby, pod te sto dwadzieścia watów, żeby ładowarka dawała radę. <clears throat> I ostatnie pudełeczko, case i quick guide. Zobaczmy sobie, jak wygląda case, czy jest taki śliski, może chropowaty. I jak wyglądają tutaj pozostałe elementy. Coś jeszcze znajdziemy w pudełku? Nie, tutaj nic więcej nie ma. Quick guide po chińsku, ale kto by to czytał? Na pewno nie ja. I co dalej? Dalej mamy case'a. Case jest niestety e, śliski od strony tej, w której trzyma się telefon, i chropowaty od strony wewnętrznej, w której telefon jest zablokowany, e, czy też zainstalowany, że tak powiem. E, I co? Case jest przeźroczysty. No ale z czasem będzie miał on kolor jak wszystkie inne case'y od Xiaomi i w ogóle wszystkie case'y przeźroczyste. Będzie on koloru takiego brązowego. Dobra, odpalamy sobie telefon, pierwsze uruchomienie. Logo Mi. Póki co nie mam nawet pojęcia, na jakim systemie tutaj to działa. No wiadomo, wiadomo, że M I U I, y, nakładka, ale co dalej, to która wersja, czy jakaś najnowsza? Na pewno tak, bo to logo Mi jeszcze w poprzednich telefonach mi się nie pojawiło. <clears throat> Zobaczmy sobie do ustawień, co tutaj ciekawego mamy. Na pewno jest wyświetlacz sześćdziesięciohercowy, oj nie tutaj, sześćdziesięciohercowy i studwudziestohercowy. Nie wiem, czy poprzedni Mi jedenaście Ultra miał sto dwadzieścia herców czy dziewięćdziesiąt herców. To by trzeba było zweryfikować jeszcze, ale to tak jak mówię, to są pierwsze wrażenia na szybko. Zobaczmy jeszcze tutaj dwanaście pięć dwa wersja M I U I, dwadzieścia jeden giga zajętych, pięćset dwanaście wolnych, Mix cztery i wszystko, cała specyfikacja to jest Snapdragon osiem osiem osiem, nie wiem, czy z plusem, czy bez, Android wersja jedenaście, dwanaście gigabajtów ramu. Ok.
I co dalej? Tutaj mamy jakieś dźwięki. Zobaczmy, cóż można tutaj wyklikać. Efekty dźwiękowe. Harman Kardon można sobie włączyć, wyłączyć. Są presety. Mhm. Następnie Sound Effects, czyli a to jest to samo. Dodatkowe ustawienia, nic więcej nie ma. No zobaczmy na aparat, który tutaj jest jakby głównym, yy, głównym takim punktem tego telefonu. Na szybko jakieś ustawienia, zobaczmy może yy, wideo. osiem K nagrywanie filmów w dwudziestu czterech klatkach, nie da się w trzydziestu, cztery K, sześćdziesiąt i trzydzieści F P S-ów. No. Dalej wersja Pro. I cóż więcej, sto osiem megapikseli. No tutaj widzę tak na szybko, niewiele się to różni od tego wszystkiego, co już znamy w poprzednich modelach. No oczywiście będę brał na testy. Pięciokrotny zoom, ale na ten moment, tak jak mówię przy odpakowaniu, jeszcze nie jestem pewien, czy to jest zoom cyfrowy, czy po prostu z obiektywu teleskopowego. Dziesięciokrotny, pięćdziesięciokrotny. To jest maksymalny zoom. Widać, że jest on już cyfrowy i dosyć mocno zaszumiony. Dziesięciokrotny zoom, jeszcze, jak to się mówi, jako tako. Pięciokrotny i tutaj obiektyw szerokokątny. Dobra. No tak by to wyglądało póki co w takim szybkim, e, uruchomieniu i podejrzeniu, jak działa i jak prezentuje się Xiaomi Mix cztery. Mix jest zapewne kontynuacją Mi Mixa, e, no ale tak jak mówię, to wszystko jest póki co taką, takimi pierwszymi wrażeniami. Więcej na ten temat w recenzji, która pojawi się już niedługo. Tymczasem dzięki za uwagę. Jak macie jakieś pytania do tego telefonu, zadawajcie je w komentarzu. E, odpowiem na nie w recenzji. I cóż, dziękuję za uwagę. Zapraszam do moich social mediów, do Facebooka, na Facebooka, na grupę naszą na Facebooku, na Instagrama, no i na, do odwiedzania strony w w w kropka alilove kropka p l. Jeszcze raz dzięki za uwagę, udanych zakupów, trzymajcie się ciepło, cześć!